Dagmara Kaźmierska w ogniu krytyki. Polsat nie poniesie konsekwencji. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, K R R I T, ogłosiła swoje orzeczenie w sprawie kontrowersji dotyczącej Dagmary Kaźmierskiej, uczestniczki popularnego programu Taniec z Gwiazdami. Po skargach od widzów zarzucających Polsatowi promowanie osoby z kryminalną przeszłością, pojawiło się pytanie, czy stacja poniesie jakieś konsekwencje. Dagmara Kaźmierska, znana z programu Królowe Życia, została skazana prawomocnym wyrokiem za przestępstwa kilka lat temu. Pomimo tego jej kariera telewizyjna rozwijała się, co wywołało liczne kontrowersje. Gdy sprawa jej przeszłości wyszła na jaw, Polsat stanął pod presją publiczną i został oskarżony o promowanie osoby z kryminalnym bagażem. Rzeczniczka prasowa K R R I T, Teresa Brykczyńska, przekazała Plejadzie, że po przeanalizowaniu sprawy zdecydowano o zakończeniu postępowania. Spółka Telewizja Polsat podkreśliła, że w chwili angażu Dagmary Kaźmierskiej nie dysponowała informacjami ujawnionymi z akt sądowych. Dopiero po rozpoczęciu emisji materiałów dotyczących jej udziału w programie te informacje stały się publiczne. Wówczas nadawca zdecydował o wycofaniu Kaźmierskiej z programu i usunięciu audycji z jej udziałem z oferty stacji oraz serwisu Player, informuje Brykczyńska. Decyzja K R R I T oznacza, że Polsat nie poniesie dalszych konsekwencji związanych z udziałem Dagmary Kaźmierskiej w programie. Wszystkie audycje z jej udziałem zostały usunięte z mediów, a dalsze postępowanie w tej sprawie zostało zamknięte. Pomimo kontrowersji i licznych skarg, Polsat uniknął poważniejszych sankcji ze strony K R R I T. Stacja, reagując na sytuację, usunęła Kaźmierską z programu i wycofała jej materiały z platform internetowych. Decyzja K R R I T zamyka temat, przynajmniej na obecnym etapie.